Wygląda na to, że dobrali się już i do dzieci, a skala, trzeba przyznać, jest imponująca. W Norwegii dzieci mogą zmienić płeć bez zgody rodziców od szóstego roku życia. Leki hormonalne są dostarczane bezpłatnie. Dania domaga się prawnego zezwolenia na zmianę płci u dzieci od dziesiątego roku życia. W Kalifornii terapia hormonalna jest dozwolona od dwunastego roku życia. Nie jest też wymagana zgoda rodziców. W Kanadzie chcą karać wyrokami więzienia każdy sprzeciw wobec zachowań homoseksualnych i transseksualnych u dzieci. Nawet jeśli jesteś rodzicem. W Wielkiej Brytanii po przypadku Kiri Bell, która jako nastolatka przeszła kurs zmiany płci, a potem zmieniła zdanie, ale było już za późno, chcą podnieść granicę wieku. Nie od dziesiątego roku życia, jak to było kiedyś. To coś, w co nie chcemy wierzyć, ale apologeci teorii transgenderowej powołują się na lekarzy. Im wcześniej rozpocznie się przejście, tym mniej kosztownych operacji będzie później potrzebnych. Dlatego dzieci na państwowym ubezpieczeniu w krajach rozwiniętych są karmione blokerami dojrzewania, które w rzeczywistości służą do chemicznej kastracji z nakazu. Proces przechodzenia z powrotem do swojej płci, detransition, jest nowo poszukiwaną operacją. Jak się jednak okazuje, depresja związana ze zmianą płci często pozostaje u pacjenta. Nie tylko się pogłębia, bo pacjent staje się na tyle dorosły, że rozumie, że już nigdy nie będzie taki sam. Zamiast wsparcia psychospołecznego w okresie dojrzewania, pacjent otrzymuje okaleczone ciało i duszę oraz niemożność prokreacji. Kogo to obchodzi? Takie są teraz normy. Co do języka, który jako pierwszy jest atakowany w celu wprowadzenia nowych podstaw, to za każdym razem zadziwia mnie, że rozmaite parady pod tęczowymi flagami są określane jako parady dumy. To absolutnie nie jest przypadek. Pycha. Nie dla czynu, nie dla treści własnego życia, nie dla dobroczynności, nie dla miłości bliźniego. Pycha! Mówi się po prostu, ty też możesz stać się dumnym człowiekiem, znaczącym się faktem płci. Proces zastępowania treści pojęć jest nieskończony. A teraz doszliśmy do kolejnej linii, legalizacji pedofilii. Nie żartuję. Tu i ówdzie pojawia się myśl, że pedofilia jest naturalną orientacją seksualną, tak jak heteroseksualizm. Na dorocznej konferencji T E D w Niemczech Marianne Heine z Uniwersytetu w Würzburgu zaapelowała o szacunek dla pedofilów. Oto jej przemówienie. Pozwól, że opowiem ci o Johnie. John ma sekret. On jest pedofilem. Pociągają go tylko dziewczynki w wieku od sześciu do dwunastu lat. Według najnowszych badań pedofilia jest utrwaloną orientacją seksualną tak samo jak na przykład heteroseksualizm. Nikt nie uważa się za pedofila, nikt nie może przestać nim być. Różnica między pedofilią a innymi orientacjami seksualnymi jest taka, że przetrwanie w tej orientacji seksualnej kończy się katastrofą.
Naszym obowiązkiem, mówię, jest przezwyciężenie naszych negatywnych uczuć wobec pedofilów i traktowanie ich z takim samym szacunkiem, z jakim traktujemy innych ludzi. A ponieważ każdy nowy przepis zaczyna się najpierw od pokonania barier językowych, teraz proponuje się pedofilom, by nazywali się O P N, skrótem, który nie wywołuje żadnych emocji, za którym nic nie jest czytelne. Osoba, którą pociągają nieletni. Gdzie, kiedy i w którym momencie nastąpiła ta globalna porażka programu ludzkiego? W którym momencie cała planeta oszalała i stała się tolerancyjna? Nie w takim sensie, jaki jest obecnie przyjęty, ale który w terminologii medycznej oznacza zespół uzależnienia od leków i obniżonej reakcji na nie. Nie wiem, ale to, co wiem, to że żadna z tych rzeczy nie jest normalna.